Orędzie trzysta pięćdziesiąte drugie. Waszyngton, U S A, siedemnastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Narodowe Sanktuarium Niepokalanego Poczęcia. Powróci Twoje światło. Znajdujesz się dziś tu, w Narodowym Sanktuarium, poświęconym mojemu niepokalanemu poczęciu, aby zorganizować wieczernik modlitwy i braterstwa z kapłanami i wiernymi, którzy przybędą także z bardzo daleka. Rozpoczniesz długą i męczącą podróż. Poprowadzi cię ona do wszystkich stanów Ameryki i Kanady. Przyjmuję do mojego niepokalanego serca ten wielki naród, zagrożony wielkimi niebezpieczeństwami. Biorę do mojego niepokalanego serca mój Kościół, przeżywający tu godziny konania i bolesnego ukrzyżowania z powodu utraty prawdziwej wiary przez wielu, z powodu coraz głębszego podziału i upartego przeciwstawiania się papieżowi. Przejawia się to w lekceważeniu jego nauczania, a nawet w szerzeniu nauk przeciwnych mu, wyraźnie niezgodnych z wiarą katolicką. Przyczyną tej ciężkiej sytuacji są pasterze. Biskupi Świętego Kościoła Bożego, powróćcie na drogę wskazaną przez dobrego pasterza. Bądźcie wierni Ewangelii i strzeżcie z mocą i odwagą powierzonego wam depozytu wiary. Biskupi Świętego Kościoła Bożego, wróćcie do pełnej, pokornej i całkowitej jedności z papieżem, bo zagraża wam dziś niebezpieczeństwo bardzo poważnej schizmy. Jak wielka jest wasza odpowiedzialność przed Bogiem. Biskupi i kapłani Świętego Kościoła Bożego, zacznijcie ponownie interesować się duszami, najwyższym dobrem, jakie zostało wam powierzone. Brońcie ich przed atakami drapieżnych wilków, które dziś często przebierają się za nieszkodliwe i łagodne baranki. Patrzcie, jak wzrasta zamieszanie, jak zwiększa się ciemność, jak szerzą się błędy i wszędzie rozlewa się grzech. Troszczcie się o powierzoną wam owczarnię, prowadźcie ją na pewne pastwiska. Odżywiajcie ją Słowem Bożym, wzmacniajcie modlitwą, leczcie sakramentem pojednania, udzielajcie pokarmu chleba eucharystycznego. Moje matczyne serce chce ocalić cały ten wielki naród. Przyjmuję cię dziś, Ameryko, w schronieniu mego niepokalanego serca. Sama staję u twego boku, by pomóc ci odzyskać zdrowie. Sama przemierzam twoje drogi w poszukiwaniu wszystkich moich biednych dzieci, zabłąkanych, chorych z marginesu, zranionych, bitych, opuszczonych i zdradzonych.
Przyjmuję Cię dziś do mojego serca, Kościele mojego Jezusa, który tu żyjesz i cierpisz. Kościele jedyny, święty, powszechny i apostolski, zjednoczony z moim papieżem w Rzymie. Czas Twego cierpienia jest już policzony. Wkrótce ponownie zakwitniesz, gdy zatriumfuje moje niepokalane serce. Twoje światło na nowo rozbłyśnie z taką intensywnością, że pociągnie wszystkich, którzy żyją na tym wielkim kontynencie. Z mojego sanktuarium dodaję wam odwagi i błogosławię was w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.